Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli chcesz dostawać więcej takich filmów, to ten czerwony przycisk tam na dole duś go, bo to jest mega ważne, a bez tego nie ma szans się rozwinąć. Przez to klikaj ten przycisk, łapka w górę, polecaj swoim znajomym filmy, jeżeli wchodzą te kupony, to warto polecać, bo dzięki mnie możesz zarabiać fajne pieniądze, dlatego warto subskrybować ten kanał, pamiętaj o tym. A teraz przechodzimy do puenty filmu. Dzisiaj 3 mecze. Dzisiaj grają i jutro. Zaczniemy od Dynamo Moskwa, Dynamo Kazań, półfinał Ligi Rosyjskiej o awans do finału. Dynamo Moskwa, która wygrała fazę grupową i Dynamo Kazań, które przegrało z Kaliningradem w fazie grupowej. Dlatego trafiły na siebie w półfinale. Ja uważam, że Dynamo Moskwa dzisiaj wygra z Dynamo Kazań przez to, że Dynamo Moskwa ma Natalię Pereirę, Gonczarową, Janę Szczerbań, Orłową. Naprawdę ma mega mocny skład. Dynamo Moskwa, które nie osiągało sukcesu na arenie międzynarodowej, ani w lidze rosyjskiej przez 2 lata nie osiągnęło sukcesu. Uważam, że dzisiaj zdominuje i wygra z Dynamo Kazań, a kurs 2,10 jest bardzo kuszący, a Dynamo Kazań, Samantha Fabris atakująca, która była filarem, jest w mega słabej formie kondycyjnej i przez to uważam, że ten kursik powinien siąść i uważam, że warto ryzykować. Dynamo Moskwa pokonuje Dynamo Kazań za 2,10 kurs, warto wejść. Kolejny mecz to Jastrzębski Węgiel z Orlen Warszawą. Jastrzębski Węgiel, Luanti, Fornal, Lukas Kampa, El Hamadi są w genialnej formie. Jastrzębie u siebie pokonuje każdego, Jastrzębie u siebie dominuje, Jastrzębie ma łatwą drogę do finału, a z drugiej strony Orlen Warszawa ma bardzo ciężką przeprawę z Gdańskiem i uważam, że dzisiejszy mecz, w sensie jutrzejszy mecz, który będzie, Jastrzębski wygra, złoty 45 kurs, warto obstawić, a to jest o wejście do finału, mega ważny turniej i mega ważny mecz dla Jastrzębskiego Węgla. Pamiętajmy, że gramy do 2 zwycięstw, dlatego Jastrzębski musi wygrać u siebie ten mecz, dlatego daję, że Jastrzębski Węgiel pokona Orlen Warszawę i uważam, że kurs złoty 45 jest tak kuszący, że musicie go obstawić. Kolejny mecz jest piłka ręczna kobiet, ćwierćfinał Ligi Mistrzyń, CMC Bukareszt kontra CSKA Moskwa. CSKA Moskwa buduje pakę na następny sezon, ale w tym roku nie ma takich gwiazd, a CMC Bukareszt, Cristiana Neagu wróciła do takiej formy jak sprzed kontuzji, gra fantastycznie, rzuca po 12-14 bramek i uważam, że CMC Bukareszt za złoty 85 udźwignie ciężar gry u siebie i pokona Moskwę, dlatego że ma Neagu, Carmen Martisz, Draganę Cvic, naprawdę można by wymieniać. Oczywiście Rosjanki też są mocne, ale CMC Bukareszt u siebie musi wygrać, a ten kurs jest mega kuszący, dlatego uważam, że CMC Bukareszt pokona CSKA Moskwa, dlatego te 3 mecze dają wam za 200 zł do wygrania 900. Czy nie warto zainwestować dwie stówki dla takich pieniędzy? Na to pytanie sobie odpowiedz sam, bo stawka jest niezależna. Stawkę dajesz jaką chcesz, ja ci po prostu daję minimalną stawkę, za jaką ja będę grał, a ty możesz grać co sobie pragniesz. I pamiętaj, czerwony przycisk, polecanie swoim znajomym i czekaj na kolejny film, bo coraz więcej ciekawszych meczy i coraz więcej meczy o coś, czyli o ważną, ważną stawkę. Do zobaczenia wkrótce, trzymajcie się.